No, za chwilę będzie 24, ale piesek tu na górze <laughs> już piszczy, owczarek niemiecki. No, będziemy oglądać chwilę sztuczne ognie. <laughs> Ciężko mi się tu wchodziło dzisiaj. No jednak ta gruba o tej godzinie, no ale za chwilę już witamy nowy rok. Gdzieś już tam chyba przedwcześnie czas przyszedł. Nie, no już chyba to jest ten czas. A się dzieje. Cały Śląsk widzicie. <laughs> Cały Śląsk. Katowice, Chorzów, Gliwice, Zabrze. Myślałem, że będzie z tego powodu lepszy efekt tego oglądania tych fajerwerków. <laughs> Tu widzę, że to są sporadyczne miejsca, ktoś gdzieś coś tam. A ogólnie nic się nie dzieje, nie? A jakbyś był w bloku, tam się dzieje wokół mnóstwo, a tu na wzgórzu. Patrzcie, ile hałasu. Mamy 24 godzinę. No to gdzie jest najwięcej hałasu? Wielkie fajerwerki, nie? Ja wam to pokazuję kilka miast. Coś teraz blisko tutaj u nas strzelił fajerwerki. Aż piesek się bawi tam. 2026 rok, witam. Nie chce mi się na tą górkę już iść. Patrzcie, jakie są jednostki, nie?
Tak to wygląda z innej perspektywy. No chyba że ktoś tu przyjdzie blisko robić, nie? To jest co innego. Macie miasta wokoło, nie? Patrz. Kto chce, to walczy. Kto chce, to odpoczywa. Pomyślcie, to co was czeka na nowy rok. Kto chce iść, niech bije się. Kto chce siedzieć w domu, niech siedzi w domu. W sensie mi chodzi o to, żeby nie iść robić czegoś, co nie jest we własnej woli. Patrzcie. Biednych tam szczeka owczarek niemiecki z tyłu za mną. To nie jest wojna jeszcze druga światowa. A jak będziecie się godzić na pewne rzeczy, to będzie. Będzie to, co nie ma być. Albo się szanujemy, albo się nie szanujemy, nie? A kochamy się i szanujemy, nie? Lubimy to, co lubimy. Chcemy być w tym, gdzie my jesteśmy, tak? Macie Katowice potem. Tylko się szanować i wyłącznie się szanować. Szczęśliwego nowego roku. Szacunek, szacunek, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wielkiego poczucia pewności własnego bycia właściwie, nie? Że to, co chcę, tym, kim chcę, to tym pozytywnym człowiekiem chcę zostać, tak? A nie tym negatywnym. Nie bawmy się w negatywność, bo to nudne już jest. Bawmy się w dobroć. Dobroć jest fajna. Pomaga, szanuje, kocha, lubi. Same pozytywy, nie? Myślałem, że będzie lepszy efekt. Nie gniewajcie się na mnie, że tak sobie... Tu ktoś, no, ktoś, jakiś ptak, jakiś biedny ptaszek przyleciał. Ale myślałem, że będzie całkowicie inaczej, że będzie jakiś taki efekt wow. A tu się okazuje, że to w sumie inaczej się na to patrzy z bloku, a z dystansu kompletnie to nie ma. Tak jakby jakieś fajerwerki sobie latają. Coś się dzieje tam, coś w tle. A my jesteśmy gdzie indziej.
Tu macie Katowice, Chorzów, dalej Huta Śląska, Gliwice i w sensie, że było Zabrze i Gliwice. Mniej więcej. Pośmiejmy się, nie? A ty jesteś w miejscu neutralnym. Bardzo kochany pies, szkoda mi go. Ci panowie też tu go wzięli ze względu, żeby się nie bał. No ale jak to słyszy, żeby to zobaczył se też z dystansu, żeby się ten pies nie bał. A ten pies się boi. Słyszycie go, nie? Tak witamy nowy rok. Jeden się boi, drugi się śmieje, drugi płacze, drugi marudzi, drugi mówi tak, a tak, trzeci tak i tak. Szczęśliwego nowego roku. Ja się już pójdę na dół, bo raczej już niczego nowego tutaj nie osiągnę. W sensie weszłem tu, zobaczyłem, doświadczyłem, nie? Pozdrawiam, szczęśliwego nowego roku. I pamiętajcie, życie z dystansu brać. Pozdrawiam.